<laughs> Dzień dobry. Dzisiaj znowu stadion Zawiszy. Niestety nie ten główny, a ten boczny. Tam będę podglądała naszą wspaniałą biegaczkę. Medalistkę Igrzysk Olimpijskich 7 razy, zabrakło mi rąk. Bez złotego niestety, ale życzę w Tokio. Medalistka Mistrzostw Świata, Europy zawsze złota. Polski to wiadomo, pełno medali. Kto to jest? Alicja Jeromin Fiodorow. Bo paraolimpijka, która będzie dzisiaj mi zdradzała tajniki biegania i trochę mnie może w tym podszkoli. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać ten odcinek. Będę dzisiaj spamowała z Alicją, więc zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Cześć, nazywam się Alicja Jeromin, jestem paraolimpijką, lekkoatletką, siedmiokrotną medalistką Igrzysk Paraolimpijskich. Aktualnie przygotowuję się do Tokio 2021. Niedziela to tak praktycznie nie.
W ogóle przy niedzieli trenujecie?
Przy niedzieli trenujemy, no obóz, jak to obóz, nie?
No.
Dobrze, że raz dziennie w niedzielę tylko, więc zawsze trochę tam czasu dla siebie jest.
No i też wczoraj przyjechaliście. Co dzisiaj jest na treningu?
Tak, dzisiaj będziemy biegać szybko, krótko, szybko i na temat w kolcach, także
No to co ja lubię. Ty też zresztą.
rozgrzeweczka około 45 minut, ciepło, to nie ma co się wygłupiać i przy kolce i jedziemy z tematem. Także lecę krótko minut, zależy jak wyjdzie.
Dobra, dzisiaj troszeczkę jestem zmuszona do <laughs> treningu.
No jak z lekkoatletami się nagrywa, to trzeba się trochę
No, więc dobrze, że mam stabilizator, nikt nie zauważy, że biegnę, ale biegamy. Tola biegnie z nami.
biegnie.
Tola, biegniesz?
No to chodź.
No.
Nie chcę piłeczki.
To jest jak telefon, wiesz, my telefon, a ona piłkę.
No, dokładnie.
I jak tam na Zawiszy? Wy macie teraz obozy, ale generalnie spokojnie tu się trenuje, tak podobnie do Wałcza i tych wszystkich Cetniewa i tak dalej, czy nie?
Tak. Tak, myślę, że tak. Znaczy my nie bywamy w wielu miejscach <laughs> w Polsce.
Mhm.
Właśnie gdzieś Bydgoszcz, Wisła, jakieś takie spokojniejsze tereny.
Dobra.
<laughs>
Ale to jest, że trenerzy was tak przypisują, bo inne dyscypliny tam gdzieś trenują, czy jak?
To znaczy, to jest po prostu kwestia, gdzie tam sobie trenerzy ustalą w trakcie tam całego sezonu ustalania, więc to raczej oni decydują.
Mhm. No, tak, rozpiski. Słuchaj, mówiłaś o świńskim truchcie, ale zobacz, że koleżanka podnosi tempo, Tola.
A, tu ona niezniszczalna. Widzę na filmikach, co tam
Wolisz pod wiatr czy wiatrem?
z wiatrem. <laughs> Trzeba sobie życie ułatwiać, jeżeli jest okazja, prawda?
No oczywiście. No oczywiście.
Także jak jest możliwość gdzieś tam przełamywać swoje bariery prędkościowe, jak jest większy wiatr, to biegam po prostu z wiatrem, bo nie ma co się...
Czyli się ustawiacie, tak?
Tak, dokładnie.
Po prostu na tej stronie toru i tyle.
W odpowiednim tym miejscu, na odcinkach, bo po prostu,
No ale też trzeba próbować pod wiatr, bo na zawodach nigdy nie wiadomo. Chociaż stadiony są okryte, nie?
no tak,
To więc...
różnie właśnie to bywa. Najczęściej właśnie takie duże stadiony, jak na przykład Stadion Śląski, tam praktycznie wiatr nie jest odczuwalny, bo on jest cały zabudowany, aczkolwiek tu na Zawiszy bardzo często Wieje na głównej setce <laughs> w twarz, więc tutaj trafić setkę z wiatrem to też faktycznie trzeba mieć dużo szczęścia.
No to. W memoriale będziesz brała udział, czy nie?
W memoriale? Który?
Ireny tutaj?
Nie.
A na Stadionie Śląskim?
Tak, na memoriale Kamili Skry.
Będę! Jest, wiedziałam co wybrać.
<laughs> A w ogóle kibice mogą brać udział w tych memoriałach?
Nie.
Jak to wygląda? Bo ja
Tak. Jest tam pula miejsc, kupiłam bilety tu i tu i na jednym mogę być, a na drugim nie.
Aha! To fajnie, bo nawet nie wiedziałam, że może brać publiczność udział.
Tak, już teraz ograniczona ilość miejsc, ale jest.
To fajnie.
No, dawno nie trenowałam. <laughs> Trochę się zmęczyłam, ale ten... No, także tego, aż mi zabrakło słów. Tam biegnie Alicja, czekam na nią, żeby zrobić ładne ujęcia. To tak naprawdę musiałam po prostu ją zacząć nagrywać, dlatego. Ja już nie dałam rady. Słuchaj, jest jeden cel do osiągnięcia, nie?
Tak jest.
No, także wiesz, masz rok dłużej, ale
Szkoda, że przedłużony w czasie. No tak. W nagrodę.
sprawdzają twoją wytrzymałość.
Dokładnie. W nagrodę stwierdził ktoś tam bardzo u góry chce, żebym jednak jeszcze ten rok pociągnęła <laughs> dłużej.
No tak odgrażałaś się, że po Tokio zostawisz nas i zobacz.
No, tak to.
Proszę bardzo. A gdzie ty łazisz po głaskanie?
O Jezu, jaka zmęczona jest.
No. Tak to możemy trenować. Słyszałam też, że nie było wyjścia bez domu, jakbyś sobie butu sama nie zawiązała.
No tak. Nie, rodzice to mnie ładnie wyszkolili od małego, więc wdzięczna jestem im za to.
Ja byłam w szoku. Ja wczoraj patrzę, ty sobie robisz hybrydowe paznokcie. Mówię, ja sobie nie zrobię, bo to napaplam, a super.
No, sama. Nie, właśnie taka manualna jestem w takich sprawach, więc cierpliwość też mam, potrafię też tam komuś zrobić.
Mhm. No, proszę bardzo, chciałaś piłeczkę. No.
Więc generalnie to nie problem. No właśnie, na kolaniach jakoś tam idzie. Jakoś tam idzie.
Jestem w szoku, naprawdę, podziwiam.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Treningi z kadrą normalną, czy nie? Jeśli chodzi o bieganie, też się z nimi sparujesz, czy nie?
To znaczy, nie, ja trenuję praktycznie całe życie sama.
Mhm. A teraz wiadomo, jesteś paraolimpijką, a jeśli chodzi o ruchomość, no bo teraz na przykład trenujesz wieloskok, jest to trudniejsze pewnie, że masz jedną krótszą rękę, a na starcie jak to wygląda?
No przy samym starcie z bloku faktycznie jest to ma bardzo duże utrudnienie, ponieważ się podpierałam tylko jedną ręką.
No to jest w ogóle sztuką.
Teraz aktualnie od kilku lat biegam z taką specjalną protezą, która jest imitacją przedłużenia mojej ręki i gdzie właśnie mi jest łatwiej się podeprzeć na dwóch rękach, żeby ten start z bloku był bardziej płynny i taki bardziej przypominający start z bloku, bo wcześniej po prostu sobie radziłam na tej jednej ręce, ale sama postawa była Przechylona, takie wszystkie
Tak. Przechylona, mhm. Ale nie wszystkie dziewczyny mają, prawda? To...
Nie, bo to nie jest jakiś nakaz zmienia tej protezy, po prostu to jest kwestia wygody i po prostu tego, że to się przekłada gdzieś tam pewnie w trakcie biegu.
Mhm.
No i przede wszystkim ten sam stan splotu jest wygodniejszy. O.
Dobra, ale rozumiem, że po tylu latach opanowałaś już do perfekcji jakby to zamachiwanie się, dobrze mówię?
No tak, to po prostu gdzieś to naturalnie wszystko wychodzi, więc wiadomo, gdzieś ten brak kończyny jest odczuwalny przy ruchach, gdzieś tam to machnięcie lewą ręką nie jest takie obszerne jak prawą, no ale no nie miałam wyjścia, <laughs> żeby się nie przyzwyczaić, także jakoś sobie daję radę i totalnie już w tym momencie mi to nie przeszkadza przy takich ćwiczeniach.
Mhm. Mhm. No. Ja wiem! No. Jeszcze o rywalki, bo niektóre widziałam, że mają mniej bądź więcej tej ręki, bo w takiej kategorii startujesz.
Mhm.
No to między wami jest jakaś różnica, myślisz?
No na pewno, jeżeli dziewczyna, która ma całą rękę, gdzieś tam ma tylko ograniczoną ruchomość w stawie barkowym, to faktycznie ta ręka jej dużo więcej daje niż mi przy bieganiu, aczkolwiek też nie zawsze to się przekłada na to, że mają lepiej, ponieważ te ograniczenie tej ruchomości barku jest czasami większe niż w lewej ręce, a ja tutaj jednak tą ruchomość mam <laughs> sporą, no jedynie co tego zamachu brakuje przed ramieniem, ale
Mhm. Mhm. Niż ty. Mhm. No tak, nie mają takiej przewagi, bo wygrywasz, nie? Więc wiesz.
wygrywałam może, tak, to w czasie <laughs> przeszłym już, to już teraz młode dziewczyny po 10-15 lat młodsze się pojawiają. No maszyny do biegania właśnie, Amerykanki szczególnie. Po prostu kawał solidnych bab, które naprawdę tą nogę
To chciałam też powiedzieć, że one są po prostu wielkie, nie?
mają te nogi do biegania, po prostu stworzone do sportu.
Ale nie bądź skromna, bo jesteś najlepsza w Europie, no to...
No jeszcze tak, mam nadzieję, że się nie zmieni przez moją tak, że planuję jeszcze gdzieś tam poprawić te rekordy Europy, bo jestem aktualną rekordzistką Europy na 100 i 200 metrów, więc mam nadzieję, że przy dobrych wiatrach, jak to się mówi, przy życiówkach, no to automatycznie poprawione są rekordy Europy.
No. Najbliższy rok.
Także no, liczę na to, że w tym roku już nie będziemy się oszukiwać, ale w przyszłym w Tokio będziemy walczyć o te jak najlepsze rezultaty, chociażby o złoto.
Ten rok jest inny, no. O złoto!
No zawsze się jedzie walczyć o złoto. Który sportowiec mówi, że nie jedzie walczyć o medal, nie? No akurat w Polsce konkurencji nie mam. No i co najgorsze, to nawet nie widać, żeby ktoś mógł mnie i nawet dogonić właśnie.
Chcę pogonić.
Pojawiają się młodzi zawodnicy, ale to najczęściej się pojawią raz, dwa na zawodach i gdzieś tam jakieś zniechęcenie.
Właśnie moje pytanie, czy z kadrą normalnie olimpijską, ale pełnosprawnych, no bo dziewczyny tam wtedy mogły być twoimi rywalkami gdzieś tam, albo ty ich, żeby się sparować, nie?
No właśnie można, mogłabym biegać, ale jakoś tak to zawsze odwlekaliśmy w czasie, gdzieś tam czasami się zdarzy.
Mhm. Też mijacie się na obozach czy coś, nie?
No właśnie, też tam nie zawsze pasują te zawody nam, no i generalnie gdzieś tam było w planach <laughs> od kilku lat, że będziemy startować z pełnosprawnymi, ale jakoś tam
Mhm.
Na realizację to się nie przełożyło, więc jedynie gdzieś tam jakieś meetingi międzynarodowe, gdzie mam okazję się pościgać też z dziewczynami od siebie z grupy, wtedy mogę sobie jakieś tam swoje bariery przełamywać, brak odpowiedzi, bo gdzieś to nie było zbadane przez żadnych biotechnologów, ktoś, kto by mógł potwierdzić to.
No właśnie chodziło o tą wagę, nie? Czy ta waga jest dodatkowa, no bo jakby wyrównuje ci teraz postawę, ale czy ona jest na plus, czy minus, nie?
Ta proteza nie jest ciężka, ona jest lekka, zrobiona z lekkich materiałów, więc ona nawet też nie zastępuje wagowo mojego przedramienia.
Mhm. Mhm.
No i to musiała naprawdę grupa fachowców zbadać, przebadać, czy faktycznie ta proteza mi daje plusy tylko przy starcie, czy przy samym biegu też. No najgorsze jest, jak startujemy w krajach, gdzie jest właśnie taka pogoda, wilgotność duża, że to jest silikon, który zakładasz na rękę i po prostu po 2-3 minutach już masz tam bagno za przeproszeniem.
Mhm.
Się poci, tak, i to po prostu jest mało przyjemne, mało komfortowe.
No, że to jest za gorąco, no. A zakładasz to stricte przed samym startem, czy już faktycznie rozgrzewka, wszystko i tak dalej?
Tak, nie, właśnie nie. Właśnie ja ją stosuję tylko na same starty, gdzieś tam czasami na treningach też z nią pobiegam, żeby się oswoić, ale właśnie też przez to, że w takim upale musiałabym to co chwilę ściągać, to też ciężko wchodzi, po prostu czasami tracę czas <laughs> i często się tak zdarza właśnie gdzieś na mistrzostwach świata, też czy tam Europy, staram się zakładać to jak najpóźniej, żeby jak najmniej się spociła i oczywiście później jest nerwówka.
Mhm. No. Mhm.
Człowiek się <laughs> denerwuje, czy zdąży, czy nie zdąży, czy to wejdzie, czy nie wejdzie i po prostu wariactwo totalne, ale gdzieś tam powolutku zawsze spokojnie, spokojnie, Ala, spokojnie, nie ma potrzeby się denerwować.
Tak.
Im bardziej będę ciągnęła, tym wolniej to będę robiła, więc takie niuanse.
Pytanie 400. Nie lubiłaś tego, co?
<laughs> O Jezu, strasznie. W ogóle przerażała mnie sama myśl o tym dystansie. Gdzieś tam byłam strasznie zablokowana w głowie, gdzieś jak stawałam na starcie, to widać było ten stres dystansu.
Mhm.
Także bardzo nie lubiłam tego biegać i tak na dobrą sprawę biegałam, bo chciałam zobaczyć, czy jestem w stanie gdzieś tam jeszcze na tym dystansie powalczyć o medal, bo u nas w sporcie niepełnosprawnych czasami jest tak, że się czegoś szuka na siłę, <laughs> że jak tutaj gdzieś uciekają rywalki, to się szuka innego dystansu, innej konkurencji, żeby gdzieś tam była szansa zdobycia tego medalu, no bo u nas jest tak, że jak masz medal, to masz kasę.
Mhm. Medalu. Mhm.
No. <laughs> Nie zawsze to się sprawdza, ponieważ też są te ministerialne wymogi, że musisz mieć 12 zawodników z 8 krajów, a u nas ze względu na specyfikę sportu niepełnosprawnych nie zawsze też te wymogi są przez zawodników spełniane.
No jak wszędzie. Mhm.
Więc czasami się okazuje, że mistrz świata jest bez stypendium ministerialnego, a ktoś, kto był ósmy w finale, ma stypendium. I to są takie absurdy, aczkolwiek no takie są ustawy i też nie mamy wpływu na to, więc jak gdzieś nie mamy takiego lokalnego wsparcia, czy wsparcia z innej strony, czy jakichś sponsorów, to faktycznie jest ciężko w naszym sporcie, żeby tak się poświęcić w 100%.
Mhm. Też taka trochę szachownica, nie? W tym wszystkim.
Tam ja od dziecka <laughs> trenuję od 2004 roku <laughs> do tamtego roku, do 2019 zdobywałam medale na mistrzostwach Europy, świata czy na igrzyskach, więc jakoś ta moja sytuacja nie była jakaś tragiczna.
Mhm.
Nawet powiem, że bardzo dobra w pewnym momencie.
No a teraz też ze względu na to, że mimo, że nie miałam medalu na Mistrzostwach Świata, też mam stypendium, ponieważ spełniłam te kryteria ministerialne, więc gdzieś tam jestem w stanie tak, <laughs> gdzieś tam jestem w stanie wyżyć.
Te osobowościowe. Ilość ludzi.
Do tego mam męża, mąż też zawsze pomoże jak trzeba, także mogę, <laughs> tak, dałbyś, idę do sklepu na zakupy, coś do lodówki kupić, także akurat się <laughs> nie muszę martwić o to, że nie będzie rano <laughs> chleba na kanapki, że tak powiem.
Kochanie! <laughs> Kochanie! <laughs> Dla siebie, dla siebie.
No, więc jakoś tam sobie działamy, ale faktycznie w ogóle przeszłam z tematu 400 na tematy finansowe jak jakaś nie?
Nie możesz mieć 200 i 100.
Nie, mogę w trzech startować nawet, także...
No i właśnie co z tym trzecim? 400 też. Nie, chodzi o program. Czy dałabyś radę?
Aha, raczej tak, bo to jest wszystko tak jakoś rozłożone, tak zazwyczaj jest, jak są krótkie zawody, to 100 i 400 jest jednego dnia, więc połączyć te dwa dystanse ze sobą jednego dnia w jakiejś tam odległości czasu nie jest trudne, bo i tak setka nie zmęczy bardzo.
Rozłożone wcześniej. Nie jest trudno. Mhm.
I dałoby radę, ale jednak mimo wszystko gdzieś tam wolę zostać przy tej <laughs> setce i setce.
No ostatni raz nie będziemy ten, nie będziemy kombinować.
No, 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 no way. Nie ma mowy, nie, po prostu gdzieś nie czuję tego dystansu, boję się go, boję się tego bólu, więc, a przede wszystkim kocham sprint taki szybko, krótko i na temat.
No. No nie mogę się napatrzeć na ciebie. Dobra, działaj.
Także
Bo cię zatrzymuję. Bo my tu w ogóle rozmawiamy między seriami. Więc ja też jestem taka grzeczna. Pytania są szybkie, zwięzłe i na temat. Ale widzicie, że o, tu idzie trener, tu zawodniczka. I dzisiaj w takich okolicznościach przyrody trenujemy. Jesteśmy na Zawiszy w pełnym słońcu. Pytania. Jak to jest, że jesteś siedmiokrotną medalistką Igrzysk Olimpijskich? Masz pełno medali Igrzysk Świata, Europy i tak dalej.
jak to jest, to?
I tak mało osób o tobie wie. To chciałam zapytać.
No właśnie, no niestety sport niepełnosprawnych jest mało w dzisiejszych czasach jeszcze medialny. Kiedyś na początku mojej drogi, gdzie ja zaczynałam w 98 roku, to <laughs> no, parę lat temu, także w ogóle o sporcie niepełnosprawnych się nie wiedziało.
Kiedy to było? Mhm.
Sama też się dowiedziałam przez przypadek i trafiłam przez przypadek, więc tak to wyglądało w tamtych czasach. Teraz faktycznie trochę się to zmienia, trochę więcej jest o nas mówione, pokazywane.
Przebijacie się też, nie?
Powoli się przebijamy przez te media.
Tak.
Nie jest to jeszcze tak jak w Stanach Zjednoczonych, czy w Anglii, w Wielkiej Brytanii, czy u Niemców, gdzie dzieci, sportowcy niepełnosprawni, medaliści Igrzysk Paralimpijskich są dość mocno rozpoznawalni.
Mhm.
No, u nas powoli małymi krokami do przodu. <laughs> Pewnie już nie doczekam tych czasów, że będziemy na pierwszych stronach gazet.
Słuchaj, to, że zrobisz złoty medal, to tylko plus, nie? Dla ciebie.
No dokładnie, także jest jeszcze szansa. <laughs> Nie powiedziane, że nie, no ale faktycznie gdzieś tam nawet przy okazji gdzieś tam szukania wsparcia od jakichś firm różnych się mówią, no ale co nam zaoferujesz?
Mhm.
No nie jesteście tak znani, Nie interesuje nas to i to i to, gdzieś tam wolelibyśmy dotrzeć do większej liczby osób, gdzieś tam od razu na starcie jesteśmy skreśleni, ale oczywiście zdarzają się też tacy, którzy chętnie gdzieś wspierają, pomagają, także nie jest tak, że nie ma tej pomocy w ogóle.
Mhm. Bo to nie jest troszeczkę tak, że zawsze ta impreza była później, nie?
Tak, też.
Że dlatego też mniejsza oglądalność.
Mhm.
Teraz mieliście mieć normalnie z igrzyskami?
Nie, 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 też miało być. To zawsze jest miesiąc po. Igrzyska zawsze są miesiąc po igrzyskach pełnosprawnych zawodników, więc gdzieś tam jesteśmy tak jakby drudzy w kolejce.
No widzisz, myślałam, że ten, że właśnie, bo niektóre na przykład memoriały macie już normalnie, że przeplatane jest, nie?
Czasami właśnie zdarza się, że są zawody integracyjne, gdzie startujemy razem
Mhm. Coś cię atakuje, poczekaj.
gdzie mamy tą okazję postartować między pełnosprawnymi zawodnikami. Gdzieś wtedy jest pokazane szerzej w telewizji, no ale to jeszcze jest taka szczątkowa rzecz, nad którą trzeba <laughs> popracować, żeby to żeby to było częstszym zjawiskiem.
Czyli lepiej walczyć o to, żebyście właśnie byli przeplatani, czy nie? Czy wolicie mieć swoją jakby?
Nie no, wiadomo, fajnie jest postartować wśród polskich gwiazd, gdzieś zawsze jest ta wtedy rozpoznawalność danych osób większa, więc co z tego, że jestem siedmiokrotną medalistką Igrzysk Paraolimpijskich, jak nikt o tym tak na dobrą sprawę nie wie, tylko gdzieś ci, którzy bardziej <laughs> się zagłębiają w internety, jednak gdzieś tym sportem trochę paraolimpijskim się interesują, więc takie osoby są.
Na plakacie razem powisieć i w ogóle. Tak. Oj.
Ale mówię, coraz szerzej się o tym mówi, coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej się pokazuje przede wszystkim, co jest dzisiaj bardzo ważne, bo jednak telewizja, internet to są najważniejsze takie czynniki, które wpływają na społeczeństwo, nie?
No właśnie, chciałam też o to zapytać. Źródło odbioru też, nie?
Na społeczeństwo, więc
A to nie jest też troszeczkę tak, że ludzie się może nie, że boją, ale krępują tego, że ktoś jest niepełnosprawny. I nie wiem, czy ludzie czasem nie mają takiego odczucia, że nie chcą tak się na was patrzeć, wiesz.
tak, też nie chcą się narzucać. Kiedyś właśnie też często oferowana pomoc była z osób takich obcych całkowicie.
Tak. Też zaproponowałam ci, ale to nie dlatego, że cię dyskryminuję, tylko po prostu było ciężko z tym.
No właśnie, z czystej po prostu chęci pomocy, bo są tacy ludzie, ale no być może coś w tym jest, że jednak ludzie się boją tych niepełnosprawnych, to znaczy może nie tyle niepełnosprawnych, to tyle spotkać się z niepełnosprawnym człowiekiem, niepełnosprawnością, jak się zachować w danej sytuacji.
Tak. Nie tyle boją, tylko tak...
Ale świadomość Polaków się zmienia, więc to wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku.
Wiesz, też może tak trochę mówię za nas, pełnosprawnych, że się boimy waszej reakcji, że wiesz, że ktoś się tam obruszy, nie?
Tak, tak, no bo czasami z różnymi można się spotkać reakcjami.
No. Ty to jesteś w ogóle tak do tego
<laughs> Ja to w ogóle jestem przyzwyczajona, ja mam totalne podejście luźne, więc mi to nie przeszkadza.
luźna.
Ktoś mi proponuje, ja powiem sobie, a poradzę sobie.
Dla mnie <laughs> przykładem zajebistym, że to jest szok.
Dzieciaki już, które w moim najbliższym otoczeniu, siostrzenice, męża siostrzenica, w ogóle nie zwracają na to uwagi, nawet nie zadają pytań. <laughs> Po prostu traktują mnie tak, jakbym miała dwie ręce i dla nich to jest po prostu normalne, ale wiadomo, że jak się przebywa z kimś więcej czasu, częściej, no to po prostu staje się to taką normalnością.
Mhm. Mhm.
<laughs> Czasami jest taka anegdotka, że ze znajomymi jak się widzimy, To gdzieś idziemy, nie wiem, jakieś wspólne zakupy, bo pojechaliśmy sobie razem na wakacje. I ja mówię, weź potrzymaj to, bo nie mam jak złapać. A nie możesz do drugiej ręki wziąć? Ja mówię, no nie, a zapomniałam. I to jest takie śmieszne, wtedy wszyscy się śmieją. Mówię, no sorry, zapomnieliśmy. I tak sobie robię jak paralityk. Boję się. Kroczną, pamiętamy o tym, żeby noga atakująca znalazła się za płotkiem i wtedy wspięcie na palce, atak i zakroczna.
Wyjdź.
I musi po prostu takie płynne przejście, żeby nie pamiętać, żeby nie stawiać tu nogi, nie,
Jeszcze raz. Panią przesuniemy tutaj, proszę bardzo.
żeby nie stawiać nogi przed płotkiem.
Panów tutaj, o. Jeszcze raz, to jak mówisz, że odpięty czy od palucha?
No, nie, tak z góry nogę, po prostu atak tu, przejście. No, o, tylko pamiętaj, żeby jak czujesz stopę, tak, żeby zostać już tu na śródstopiu, żeby nie z takiej stojącej stopy, bo wtedy jest łatwiej się tutaj wybić do kolejnego płotka.
Okej.
No, no i potem idziesz.
Dobra, a dalej? A pokrzywa.
I wtedy pamiętamy, żeby sobie rączki pracowały, głowa patrzy się przed siebie i to potem takim automacikiem idzie. Pamiętać, żeby ciągnąć biodrem, żeby biodro szło do przodu.
Automacikiem mówisz?
Tak, taki wiesz, po 20 już latach to już automacik.
Po 20 latach.
No, takim bardziej możesz sobie iść bardziej takimi no, takimi podskoczkami.
Okej, dobra. Poczekaj, ja spróbuję w ogóle bez. Muszę.
No, o, coś tylko musisz złapać rytm, żeby na płotek wejść, no.
Jeszcze? Tylko jeszcze płotek, dobra.
Po prostu płotek wymusza od nas, żeby wyżej się wspiąć na stopie i podnieść nogę, no.
Podnieść tą nogę, no. A tutaj ruszasz między nimi?
Nie. Z boku sobie stajesz, no, taki całkowicie i sobie biegniemy.
Widzisz, niby to takie proste, ale... Dobra. Tak to jest takiego.
Taki prościzna. O, no, rączki, biodro do przodu, super.
Się boję, że zahaczę.
Stopy na siebie, super. Brawo, coś w tym stylu.
O, to dwie trenerki.
O, dobra, no. O, patrz się przed siebie, o, super. No, jeszcze kilka lat. <laughs> Nie, żartuję, ale no fajnie. I analogicznie na drugą nogę tak samo się robi.
Teraz spróbuję. Nie, na drugą nie umiem, ale o co chodzi? Że na paluchy mówiłaś, tak?
Tak, no, że pamiętaj tylko przy tym, no, że zawsze palce naciągnięte na siebie.
Bo tu robię...
No, no, lądujesz.
Aha, bo ja tą chciałam też tak wysoko. A to normalnie.
Nie, no po prostu tu musisz tylko, żeby się znalazła za płotkiem. I biodrem przepychasz się do przodu, ciągniesz. O, świetnie.
Wolę się ścigać.
No. Jak sobie takiego rytmu robię, to najczęściej to jest taki.
Dobra, z biegu. A jak z tego? Jak...
A jak z miejsca, to po prostu musisz sobie taką pozycję i sobie pozycję. Jak doma.
Dobra, To może zrobimy zakłady. Ile przegram? Ile metrów przegram?
Nie wiem, a mam biec na maksa? <laughs>
Daj mi jakieś fory.
Dam ci fory.
No dobra, najpierw spróbuję, a potem zrobimy na maksa.
Dobra. Dobra.
To dawaj ze mną.
Z tobą? A, okej.
No.
Dobra, no.
Dokąd w ogóle się ścigamy? Do
Krótko w miejscu.
Muszę zmęczyć zawodnika, przeciwnika. No, ej, a weź pokaż jeszcze. Alicja, Królowa i Króla.
Gosia?
No tu masz od tej. I tak wygrasz. Pola, chodź.
3, 4.
O, dziękuję.
Dziękuję również.
Cały trening zrobiłam razem. <laughs> Żartuję.
Tak. Dzisiaj była skoczność. Gosia mi towarzyszyła. Mieliśmy mamę do nagrywania, nie? Ale Gosia spoza kadru wyszła.
Tak. Ścigałam się z mistrzynią Europy, medalistką Mistrzostw Świata i Paraolimpiady, medalistką Igrzysk Olimpijskich, więc kto tu jest kozakiem? Wieje dzisiaj na tej Zawiszy i jest upalnie, ale super, mogłam wziąć udział w treningu Alicji. Podpatrzyłam tajniki, dowiedziałam się paru rzeczy, no i co najważniejsze, poznałam osobę. Rewelacyjna babka. Zachęcam Was do obserwowania jej Instagrama, śledzenia jej drogi do Tokio. No i tyle. Trzymajmy kciuki <laughs> o medal, żeby był złoty.